Rusz duszę po raz trzeci. Drodzy animatorzy, tematem dzisiejszego odcinka jest służba. Kiedy to hasło pojawia się w twojej głowie, o czym myślisz na początku? Moje pierwsze skojarzenie to lekarze, pielęgniarki, pracownicy służby zdrowia albo po prostu służba zdrowia. Pomyślałem też o strażakach, policjantach, pracownikach służby więziennej, o wszystkich, którzy chodzą w mundurach, albo po prostu o tych, o których się mówi, że są na służbie. Jest jeszcze trzeci rodzaj służby. Ministranci, lektorzy, kapłani. Po prostu służba przy Bożym ołtarzu. Myślę, że wielu z nas pomyślało podobnie. Ale dobra, zostawmy te skojarzenia na boku, bo nie one są najważniejsze. Najważniejsze jest to, abyśmy mieli świadomość, że służba to to, co wypływa z głębi samego mnie. I zawsze jest nakierunkowana na jakieś większe dobro. Możemy mówić, że służymy Panu Bogu, służymy drugiemu człowiekowi, służymy naszej ojczyźnie. Często służba jest zaszczytem. Nie każdy z nas jest powołany do tego, aby spełniać konkretny wymiar danej służby. Popatrzmy na Maryję. Kiedy odpowiada aniołowi: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego, wcale nie stanie się jakąś gorszą. Jej zadania to nie jest rzeczy typu przynieś, podaj, pozamiataj, daleko nie odchodź. Ale Duch Święty uzdalnia ją do tego, aby pełniła dobre uczynki, aby pełniła dzieła miłosierdzia. Pierwsza rzecz, jaką wykonuje, to wędruje do swojej krewnej Elżbiety po to, aby jej pomagać, by pomóc jej w trudach dnia codziennego. Często jest tak, że my też jesteśmy wezwani do tego, by czynić jakieś dobro. Bo przecież Pan Jezus sam mówi, że co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Dlatego pamiętaj, rusz duszę i zrób dobry uczynek.